Nazywam się Mikołaj Lewandowski, mam 17 lat. Mieszkam w Lutocinie, wsi położonej na północy Mazowsza, w powiecie żuromińskim. Otaczające wokół lasy i leżąca w pobliżu dolina Skrwy tworzą niepowtarzalny klimat tego miejsca. W tej gminie znajduje się gospodarstwo rolne, które w rękach naszej rodziny jest już od czterech pokoleń. W naszym gospodarstwie wykorzystujemy fundusze unijne, które pomogły nam finansowo przy zakupie ciągnika wraz z pługiem. Korzystamy również z innych dofinansowań, m.in. stosowanie nawozów naturalnych płynnych innymi metodami niż rozbryzgowo oraz uproszczone systemy uprawy. Wiem, że praca w gospodarstwie moich pradziadków i dziadków wyglądała inaczej. Była dużo trudniejsza niż obecnie. Chociaż nie zostało po tamtych czasach wiele zdjęć, to mam możliwość zobaczyć dawną polską wieś dzięki Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Dzięki cyklicznym imprezom, takim jak żniwa czy wykopki, mogę na własne oczy zobaczyć, jak ciężko pracowali na roli moi przodkowie. Dzisiaj praca w gospodarstwie też nie jest łatwa, ale z perspektywy młodego rolnika cieszę się, że mam możliwość korzystania z nowoczesnych maszyn i udogodnień w branży rolniczej. Nasze działania skupione są na wysokiej jakości produkcji zwierzęcej, hodowla drobiu brojlery i produkcji roślinnej, głównie kukurydza na ziarno. W kabinie ciągnika czuję się dosłownie jak ryba w wodzie. Praca w gospodarstwie to moja przyszłość i pasja, którą chcę rozwijać i czerpać z dostępnych nowości i form wsparcia najlepiej jak się da. Bardzo dużo mogę czerpać w tej kwestii dzięki nauce w szkole rolniczej. Jestem uczniem klasy czwartej technikum w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki ZSCKR w Studzieńcu. To placówka, której organem prowadzącym jest minister rolnictwa i rozwoju wsi. Szkoła posiada nowoczesny park maszynowy, a nowe inwestycje podnoszą jej rangę w regionie. Umiejętności nabyte w szkole wykorzystuję na co dzień w pracy w gospodarstwie, przy diagnostyce czy naprawie maszyn i sprzętu rolniczego. Moje gospodarstwo to moje życie i moja historia.
Chcę je rozwijać i unowocześniać, korzystając z dostępnych dla rolników funduszy.
Po prostu hej Mazowsze, jakie cudne!